Orłowo to południowa dzielnica Gdyni z przystanią morską dla rybaków. Znajduje się tutaj stacja kolejowa i przystanek szybkiej kolei śródmiejskiej. Jednak żeby dostać się pieszo nad samo morze, musimy pokonać nieco ponad kilometr, co zajmuje około dwudziestu minut. Idąc teraz ulicą Orłowską, mijamy nowe apartamentowce przygotowane specjalnie pod turystów i kierujemy się bezpośrednio w stronę mola. W przeciwieństwie jednak do tego w Sopocie to jest całkiem bezpłatne. A będąc już na molo, tam w oddali widzimy teraz klif, do którego za chwilę zabierze Was Łukasz i dokładnie pokaże jego piękno także z perspektywy lotu ptaka. Serdecznie zapraszam.
I tak jak mogliście usłyszeć na początku, wstęp na to molo jest całkowicie bezpłatny i chociaż wielkością jest ono mniejsze, to wyglądem, a zwłaszcza kolorem przypomina to w Sopocie, do którego zabrałem was w zeszłorocznym odcinku zatytułowanym Sopot perełką Bałtyku. Z molo udamy się teraz w stronę bohatera dzisiejszego odcinka, a mianowicie do tego widocznego w oddali teraz klifu. Jednak przyjrzyjmy się najpierw okolicy, a na pierwszy plan zapewne wysuwa się sama plaża, chociaż przyznam wam się, że tutaj bym się nie wykąpał, bo woda niestety w tej części jest brudna i śmierdząca. Przez Orłowo przepływa rzeka Kacza, która uchodzi bezpośrednio do morza. Jeśli miałbym polecić miejsce, gdzie można dobrze zjeść, to teraz ta widoczna tawerna. Zazwyczaj jednak, żeby tutaj się dostać podczas sezonu, trzeba odczekać dość długą kolejkę na wolny stolik. Byłem tutaj już kilkukrotnie i nigdy się nie zawiodłem co do tutejszego menu. Ryby, które tutaj podają, są naprawdę świeże i smaczne. Warto na przystawkę wziąć szprotki smażone na głębokim tłuszczu, są naprawdę przepyszne. A jeśli chodzi o deser, to polecam szarlotkę z lodami. Wybierając stolik na tarasie, mamy przy okazji wspaniały widok bezpośrednio na plażę i morze, tak więc szczerze, naprawdę polecam to miejsce.
W bezpośrednim sąsiedztwie tawerny znajduje się niewielki, ale jak uroczy domek Stefana Żeromskiego. Jeśli macie trochę czasu, to warto także zajrzeć do środka, by zobaczyć miejsce, w którym tworzył swoje dzieła ten oto pisarz. Kierujemy się teraz w stronę naszego klifu. Otóż klif warto zobaczyć z dwóch perspektyw, czyli będąc na jego szczycie, jak również z dołu. Najpierw polecam wejście na górę tymi oto schodami w bezpośrednim sąsiedztwie plaży, idąc od wspomnianej tawerny w stronę Gdyni, do której zabiorę Was w kolejnym najbliższym odcinku. Z góry naprawdę rozpościerają się piękne widoki, co za chwilę zobaczycie dzięki materiałowi z drona. Natomiast kierując się bezpośrednio brzegiem morza, dotrzecie bezpośrednio pod sam klif. Warto jednak zaopatrzyć się w dobre obuwie, <laughs> no chyba że lubicie masaż stóp, to możecie również na boso, bo brzeg w tym miejscu usłany jest różnej wielkości kamieniami, głównie otoczakami. Widoczny teraz klif rozciąga się na długości około sześćset pięćdziesiąt metrów. Zbudowany jest głównie z gliny morenowej pochodzenia lodowcowego. Warto dodać, że owy klif wciąż się cofa o około jeden metr w ciągu roku i spowodowane jest to silnym oddziaływaniem w tym miejscu fal morskich. Powiem Wam, że jestem tutaj niemal co roku i zawsze widzę różnicę. A przejście pod klifem, idąc w stronę Gdyni, obecnie jest bardzo wąskie. Warto więc czym prędzej tutaj przyjechać, bo za jakiś czas już tak jak teraz na pewno nie będzie. Zobaczmy więc teraz, jak klif i cały obszar wokół niego wygląda z lotu ptaka. Oczywiście nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału, jak również warto też ustawić dzwonek z powiadomieniami o najnowszych filmach. Miło mi będzie, jak polubicie film. I już teraz zapraszam Was na kolejny odcinek wędrówki po Trójmieście, a mianowicie po Sopocie, którego odcinek mogliście zobaczyć w zeszłym roku, a także Gdańsku i Westerplatte, odcinków wyemitowanych w ostatnim czasie. Zabiorę Was również do najmłodszego miasta, a mianowicie Gdyni. Serdecznie zapraszam.